Dzień dobry.
Dzień dobry.
Obok mnie ponownie Sylwia Siemienas, ale taki dzisiaj był przebieg meczu na parkiecie też w wykonaniu Sylwii, żebym sobie miała wielki wyrzut do siebie, gdybym tutaj ponownie...
No nie przesadzajmy, naprawdę.
Nie, naprawdę bardzo dobre zawody.
O, dziękuję bardzo.
Naprawdę gratulacje.
<laughs>
I też dobre zawody w wykonaniu całego zespołu w meczu z Arką, no ale czegoś zabrakło. Masz jakąś szybką diagnozę, czego zabrakło, żeby poszło lepiej niż poszło?
Wydaje mi się, że obrona naprawdę dobrze hulała i dobrze w niej funkcjonowałyśmy.
Mhm.
Cały mecz stałyśmy strefą. No ale to też ze względu na to, że nie było z nami Andreony, czyli jednej naszej głównej zawodniczki i musieliśmy jakoś to łatać te dziury.
Mhm.
Ale wydaje mi się, że przede wszystkim to był atak i zorganizowanie tego ataku i po prostu zgranie się w tym ataku i też dużo niecelnych rzutów.
Tak, w pierwszej kwarcie rzeczywiście jakoś nie siedział rzut, mówiąc kolokwialnie.
Tak, no. Myślę, że jakbyśmy do połowy tak miały plus 10, bo faktycznie jakbyśmy zatrzymały przeciwniczek szybki atak i faktycznie trafiły to, co przerzuciłyśmy spod kosza, to myślę, że byłoby plus 10 do przodu i przepchnęłybyśmy ten mecz.
Mhm. Ale mimo wszystko, czy gdzieś tam to w twoim odczuciu, to jest drugi dobry mecz z zespołem, co prawda, który się kończy niepowodzeniem. Mam na myśli jako ten pierwszy mecz z zespołem z Lublina, gdzie nie jesteście faworytkami, przynajmniej tak na papierze, a bardzo mocno się stawiacie i to nie jest wcale tak, że te mecze są bardzo pewnie wygrane przez przeciwniczki.
No właśnie, to jest zastanawiające, że z naprawdę mocnymi zespołami, bo tak naprawdę przed sezonem wszyscy plasowali nas o wiele niżej niż te zespoły, z którymi gramy tak naprawdę na równi.
Mhm.
Więc myślę, że to jest dobra perspektywa na przyszłość i tak naprawdę może do 3 razy sztuka i teraz <laughs> gramy z Sosnowcem w środę i mam nadzieję, że będzie do przodu.
Mhm. Też bardzo mocno za to trzymamy kciuki. Ty się dzisiaj dobrze czułaś na parkiecie?
O dziwo tak. <laughs>
<laughs>
No niestety jechałyśmy w dniu meczu, więc 4 godziny drogi. To męczy zawodnika.
A może to jest recepta? <laughs>
<laughs> Nie mówmy tego trenerowi. <laughs> Ale dobrze się czuję na tej sali, dobrze się czuję w Gdyni, mam do niej sentyment i naprawdę dobrze mi się tu gra, więc to chyba myślę, że też przeważyło na tym, że po prostu dzisiaj ten mecz w moim wykonaniu był w miarę okej.
No nie, tam zdaje się, że tam jednego punkcika we walu zabrakło, tam w ostatniej chwili Angliki cię wyprzedziła, tak to byłabyś MVP tego spotkania w naszym zespole, tak mi się wydaje.
A!
A tak jeszcze zapytam z perspektywy widza, fajne uczucie zablokować dwumetrową Kamilę Borkowską? <laughs> To w statystykach chyba raz, aczkolwiek wydaje mi się, że dwa razy nawet tak się zdarzyło.
O Boże. Wydaje mi się, że bardzo nisko wtedy zeszła na nogach i było mi po prostu łatwiej ją dosięgnąć, ale no fajnie, fajnie.
No,
Zawsze te bloki są takie satysfakcjonujące.
jasne, no jedna rzecz to jest zejść nisko, no, znaczy kiedy przeciwniczka zejdzie nisko, ale twój timing tutaj jakby tutaj należy docenić, że...
Tak. Ja lubię, ja może powiem, że jestem takim trochę trash-playerem I właśnie lubię takie rzeczy, gdzieś tam podwoić, gdzieś tutaj przeciąć jakieś podanie, albo właśnie kogoś zblokować gdzieś, gdzie ktoś się tego nie spodziewa. Wiadomo, że w drugą stronę też to działa, ale to jest moja gra. Ja tak lubię działać i fajnie, że to dzisiaj zafunkcjonowało. Niestety no, przegrałyśmy mecz, ale mam nadzieję, że w następnych będzie lepiej.
Mhm. Mhm. Czy myślisz, że to, że tak naprawdę niedawno był ten trzydniowy turniej, gdzie też sztab trenerski miał okazję szerzej rotować składem, czy to wam pomogło w dzisiejszym spotkaniu, chociażby w kontekście absencji Andreony Kiss?
Myślę, że tak. Tak. To były fajne takie 3 dni tak naprawdę no, meczowe, ale też treningowe dla wszystkich zawodniczek, żeby każda weszła w te mecze. Tak naprawdę na tamtym turnieju ja z meczu na mecz jakby robiłam coraz większy progres i coraz bardziej zyskiwałam pewność siebie i myślę, że to też zafunkcjonowało teraz w ten weekend.
Mhm. Okej, to co? To po meczu z Sosnowcem chyba trzeci raz przy mikrofonie z rzędu na to wychodzi, skoro co mecz jest coraz lepiej.
Zapraszam.
<laughs> Dobrze, trzymam w takim układzie za słowo. Dziękuję bardzo za rozmowę. Dziękuję też tobie i całej drużynie za walkę i będziemy oczywiście kibicować i trzymać kciuki również w środę.
Tak. I jeszcze chciałam bardzo pozdrowić moją rodzinkę, która jest zawsze przed telewizorami, nie zawsze może przyjechać na mecz, szczególnie mojego dziadka i moją mamusię.
Jak najbardziej się tutaj dołączam serdecznie do pozdrowień od Sylwii.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję i do zobaczenia.